W Ewangelii słyszymy to piękne zdanie Jezusa Chrystusa, który mówi: Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, aby wyprawił robotników na żniwo swoje. Dzisiaj potrzebujemy tych robotników. Jest tak wielu kleryków studiujących w seminariach, którzy przygotowują się do pracy w tej wielkiej winnicy pańskiej, aby móc głosić Słowo Boże aż na krańce świata, będąc Jezusowymi świadkami. Kościół w Polsce pomaga tak wielu klerykom, w sposób szczególny w czterech dużych seminariach, gdzie młodzi ludzie przygotowują się do bycia księżmi, przygotowują się do bycia misjonarzami. Dziękuję wszystkim, którzy angażują się w to dzieło solidarności wobec kleryków i seminariów. Niech Pan wam błogosławi. Pomagajcie nadal wielu klerykom, aby wielu robotników mogło wyruszyć do pracy w wielkiej winnicy pańskiej. Dziękuję.